Większość książek o sprzedaży, znakomita ich część, to opinie autorów i pewne ich przekonania, to nie są fakty i twarde dane. Znakomita większość guru pisze książki, które są anegdotami, opiniami i nie, nie, nie posiadają te książki powtarzalnych, zweryfikowanych naukowo procesów, które byłyby skuteczne. Tylko dwie książki w całej historii sprzedaży zostały napisane w oparciu o twarde, zweryfikowane fakty. Pierwszą z nich jest książka Neila Rackhama, Sprzedaż metodą SPIN. Po raz pierwszy Rackham przeanalizował, co mówią u klienta najlepsi handlowcy, jakie pytania zadają i co sprawia, że te rozmowy z nimi kończą się sukcesem. Drugą książką opartą w całości na faktach, jako analizą badawczą, jest książka Nieustępliwy, która mówi o tym, co powstrzymuje handlowców przed byciem u klienta tak często, jak mogliby być. Co jest tym hamulcem, co sprawia, że oni powstrzymują się przed, przed pewnymi czynnościami sprzedażowymi. Innymi słowy, Nieustępliwy jest o tym, co powstrzymuje cię przed byciem u klienta, a sprzedaż metodą SPIN jest o tym, co zrobisz, jak to zrobić, jakie pytania zadać, kiedy już u tego klienta będziesz. Więc gdybyś miał, drogi handlowcu, przeczytać tylko dwie książki w swoim życiu, to zdecydowanie powinny to być te dwie książki. Sprzedaż metodą SPIN i Nieustępliwy, czyli co mówią badania o pokonywaniu barier w sprzedaży. Tę książkę możesz nabyć tylko u nas, jeśli masz ochotę sprawdzić, co w niej jest i czy może być pomocna. W komentarzu znajdziesz link do zakupu z czterdziestoprocentowym rabatem. Rafał Judek, wszystkiego dobrego w prospectingu.